Witajcie, kochani. Troszeczkę później, ale dzisiaj długo pracowałam, więc trochę późno, ale lepiej jak wcale, nie? Zrobię Wam czytanko. I wiecie co? I dzisiaj zaglądamy w miłość. Nie mam żadnego tematu. Zobaczymy, co się pokaże. Może zacznijmy tak. Co się wydarzy w miłości? Załóżmy sobie przez następne 3 tygodnie. Ok? To jest dobry czas. Co się wydarzy w miłości w ciągu 3 tygodni? Co idzie do Ciebie? I nieważne, czy jesteś w związku, czy jesteś singlem. Zobaczymy, co nam się pokaże. Coś mi się ten Budda tu chwieje. Nie wiem, czy coś pił. Bardzo zabawne. Mam nadzieję, kochani, że ta pełnia księżyca, która nadchodzi do nas, nie przysparza Wam nieprzespanych nocy. Ja zawsze mówię, na bezsenność najlepsza jest robota. Jak ja się narobię, powiem Wam, tak fizycznie, do tego jeszcze sport czy coś tam, to śpię jak zabita. To naprawdę mam taki piękny sen, jak baby. Nie? Dobra, łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Co wydarzy się w miłości w ciągu następnych 3 tygodni dla moich iskierek tutaj na tym kanale. Mamy królową buław, mamy rycerza monet i mamy asa monet. Okej. Czym dopowiemy? Lenormandem. Bierzemy Leni. Kochani, ja mam jedną prośbę. Weźcie zawsze pod uwagę, nawet jeśli tego nie powiem, że to jest czytanie ogólne i nie ma takiej opcji, żeby z każdym rezonowało. Obejrzyjcie może czasami jakieś stare wideo, do którego poczujecie właśnie pociąg, bo tam mogą być jakieś ważne informacje dla Was, bo te czytania są bezczasowe. Także jeśli ja dostaję wiadomość, bo nie dostałam wiadomości, bo on się nie zameldował, bo nic się nie wydarzyło, kochani, nie ma szans. Ja mówię, ja jestem dobra czarodziejka, I najchętniej spełniłabym wszystkie Wasze życzenia, ale tutaj to jest praktycznie tylko taki odcisk energetyczny. Czyli ja zbieram z kolektywu energię, która jest najbardziej mocna, ląduje na moim stole. Ok, kochani, każdy z Was jest w całkiem innej sytuacji. I karty ogólnie czytania to nie jest wyrocznia, to jest tylko dodawania impulsów do tego, co jest w eterze, co może się wydarzyć, na co możecie być przygotowani i może jak sobie poradzić w tej sytuacji. Bo w momencie, kiedy ja kładę karty, to mówię, na stole pokazuje się energia, ale również przeze mnie jako kanał przepływają informacje, które mogą Wam w jakiś sposób pomóc w Waszej sytuacji. Więc proszę, bierzcie to naprawdę, jak ja to mówię, położone, przeczytane, zapomniane. Zostawcie tylko to dla siebie, co może Wam się przydać, co z Wami rezonuje. Resztę zostawcie, ok? Królowa buław. Drzewo. Rycerz monet. As monet bądź denarów. Wiecie co? Ta wiosna nam cały czas wychodzi wiosna. Coś tam się dla wielu z Was wydarzy mocnego wiosną, ale już Wam mówię, co się może wydarzyć. Mamy królową buław i mamy drzewo. Co w miłości? Tutaj bardzo mocno odnoszę wrażenie, że niektóre z Was i oby wszystkie wejdą znowu w miłości, pozwolą się, otworzą się na miłość, na intymność, na erotykę. Wchodzicie znowu w tą energię właśnie taką pełną pasji, namiętności, taką mocno kobiecą. To jest energia, w którą wchodzicie, którą może uzdrawialiście i którą jeszcze rozwijacie, bo drzewo to jest uzdrawianie i drzewo to jest powolne, ale wzrost i to jest stabilne. Więc ja tutaj odnoszę wrażenie, że jeśli chodzi o miłość, i tutaj mówię bardzo mocno, podkreślam seksualność, wiele z Was zaczyna uzdrawiać jakieś stare tematy seksualne, może jakieś ograniczenia, może jakieś przekonania, jakieś stare programy z rodziny, że nie wiem, kobiecie to nie wypada, to jest tabu, tamto jest tabu, albo tego to nie można, tamtego to nie można. Ja tutaj odnoszę wrażenie, że wiele z Was wyzbędzie się tych ograniczeń i powie nie, ja chcę moją seksualność żyć tak, jak chcę. I może poczujecie, bo królowa buław ma również bardzo mocno oczywiście rozwiniętą czakrę seksualną, więc tutaj możecie poczuć bardzo mocno, wiecie o co chodzi, że coś tam się zaczyna dziać. Może właśnie puszczą jakieś blokady, wiecie, to się zaczyna od głowy, od przekonań i tak dalej, od jakichś starych schematów niepotrzebnych i zaczniecie uzdrawiać tą swoją seksualność. Ja wiem, że to może z miłością nie ma nic wspólnego, aczkolwiek seksualność oczywiście ma ogromny wpływ na to, jak wyglądają nasze związki. Kobiety zazwyczaj dlaczego są zdradzane? Nie dlatego, że ich partner nie kocha, tylko on by chciał coś przeżyć, czego na przykład kobieta ma jakieś zahamowania i powie nie, bo ja tego nie zrobię, bo ja tego nie wypróbuję, a przez to nie będę z siebie robić pajaca, bo on chce, nie wiem, żebym wyskoczyła w super dessous i w szpileczkach do łóżka. I to są właśnie ograniczenia i dlatego dziewczyny, sorry, ale jeśli wszystko zawsze po Bożemu i jak ksiądz w kościele krzyczy, jak trzeba robić, no to sorry, no nie możemy się dziwić, że faceci gdzieś tam na boki sobie spoglądają, bo są właśnie, jest wiele kobiet, które są właśnie w energii królowej buław. Ja nie mówię, że to są zaraz te lekkich obyczajów, nie, nie, nie. Są kobiety, które żyją tą seksualnością i mężczyźni to czują. I dzięki Bogu tutaj, dziewczyny, widzę, że wiele z Was właśnie wchodzi w ten etap. Ja chcę żyć, ja chcę korzystać, ja chcę, nie wiem, wypróbować, eksperymentować, chcę żyć tą moją seksualnością. Chcę również moje jakieś głębokie pragnienia rozwinąć. Następną kartą to jest rycerz monet. No i tutaj wygląda na to, że ktoś ruszy w Waszym kierunku. To będzie rycerz, czyli taki kawaler, nie? Gentleman. Tylko to znowu jest gościu, który jest bardzo powolny. Tutaj mamy dużo maków na tym, a maki, nie wiem czy wiecie, maki to są kwiaty śmierci, bo one bardzo szybko rozkwitają i szybko umierają. One również pomagają, właśnie to są takie kwiaty dla duszy, które pomagają im przejść na drugą stronę, tak się o tym mówi.
I to jest taki gościu, o którym moglibyście myśleć, nie, jego już nie ma, może już zapomnieliście o nim w ogóle, bo on jest bardzo taki szybki jak ślimaczek, nie? Czyli ogólnie ta karta, ten rycerz tych monet, on będzie bardzo powolny, jest bardzo powolny. Może zostawił sobie dużo czasu, aby się z Wami spotkać, aby, nie wiem, coś żeby ruszyło. I słuchajcie, niektóre z Was, bo tutaj mamy pianino, może dostać, może poznać kogoś takiego, może poznać najpierw kogoś takiego na jakimś koncercie, na jakimś spotkaniu, na jakiejś imprezie, gdzie będzie muzyczka oczywiście. I nawet jeśli możecie odnieść wrażenie, że gościu taki wycofany, taki nie wiadomo o co chodzi, ale wierzcie mi, on wie, o co chodzi. On wie, czego chce, on jest stabilny, tylko mówię, on nie jest za szybki. Jego nie można porównać do rycerza buław, który najpierw robi, później myśli, wszystko na już i teraz, i ogień, i płonie, i w ogóle, nie? Ten jest bardziej taki ustatkowany, więc możecie kogoś takiego poznać gdzieś właśnie przy jakimś muzykalnym evencie, ale też dla tych, które z Was znają takiego pana, no to słuchajcie, możecie również dostać do 3 tygodni zaproszenie na jakiś ciekawy koncert właśnie od tego pana, który nie należy do najszybszych. Następnie mamy asa monet. No i oczywiście to jest szansa, to jest najbardziej szczęśliwa, najwspanialsza karta w tarocie, bo ona mówi o pełnym spełnieniu emocjonalnym, finansowym, na każdej dziedzinie życia, w każdej dziedzinie życia, przepraszam. Polski się kłania, pan Miodek by zawału dostał, jakby mnie słuchał. I właśnie tutaj z tym asem pokazuje się szansa, o, coś tutaj się obudziły nasze świetliste istotki i dają sobie znać, no to dajcie, to potwierdzajcie mi, co ja tutaj godą. Pojawi się szansa, kochani, właśnie na to pełne spełnienie. Ale chociaż mówimy tu o 3 tygodniach, tutaj mi się pokazuje, mamy wiosnę, mamy piękne kwiatuszki te pierwsze, to jest chyba jabłoń. Więc jabłoń może mieć... Ach, słuchajcie, mam impuls. Ten gościu, słuchajcie, może niektóre z Was znają pianistę, który właśnie możecie poznać pianistę albo znacie pianistę, który ruszy w Waszym kierunku. To było... A tutaj jeszcze mówię, jeśli chodzi o wiosnę, tutaj może być właśnie, tak jak mówię, szansa. To, co prawda, może się wydarzyć na wiosnę, ale może już w przeciągu tych 3 tygodni coś się zacznie, co na wiosnę przyniesie dokładnie te plony.
Kiedy to wszystko rozkwitnie, ale do 3 tygodni coś może się zacząć, że pytamy o miłość. To może być tak właśnie, że coś się w ciągu tych 3 tygodni coś zakiełkuje, ale plony zbierzesz na wiosnę. Ta wiosna cały czas jest tutaj na kanale Wipowski robiłam przed chwilą również czytanie i znowu nam się pokazała wiosna, więc ta wiosna jest w kolektywie bardzo, bardzo mocna. Okej, to zaglądamy dalej, co? Co się wydarzy jeszcze w miłości przez następne 3 tygodnie? Wow, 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 mamy króla kielichów, czyli tego pana bardzo uczuciowego, ale który te uczucia bardzo często zachowuje dla siebie. Mamy królową monet. Ja, dziewczyny, te 3 tygodnie to będzie jazda. I panowie oczywiście, i panowie, tak, tak. Pan Krzysiu, pan Marcin. Nie wiem, czy mamy jeszcze jakichś panów, ale tych, których znam z komentarzy, to pozdrawiam bardzo serdecznie. Cieszę się, więcej panów potrzebujemy. Mamy króla kielichów, mamy królową monet i mamy asa buław. Ok, to opowiadamy, nie? Król kielichów. Słuchajcie, mamy naprawdę bardzo mocne karty. Ok. Szok. Te karty tak pięknie dzisiaj mówią, tak prosto, nie trzeba się za bardzo, mamy bardzo jasne przesłania. Słuchajcie, król kielichów to jest pan, tak jak mówiłam, może być spod znaku wody. I w następnych 3 tygodniach, kochani, prosta sprawa, ten pan, który ukrywa może uczucia, który jest czasami, to jest z racji tego, że ma tyle uczuć, że to życie uczuciowe jest bardzo bogate, z niego aż się wylewają te uczucia, aczkolwiek nie potrafi ich tak naprawdę okazywać na zewnątrz, ale z racji tego, że tak mówię, płyną te uczucia, ten kielich już się wylewa z tym miłością i te tęsknoty i w ogóle, to możliwe jest, że w ciągu przyszłych 3 tygodni poprosi Was o dejta. Właściwie to tutaj jest spotkanie w domu. Czuję, że dostaniecie zaproszenie do niego do domu. Bądź on do Ciebie, to będzie dom. To nie będzie jakiś tam park czy kawiarnia. Co mi tam leży? Aha. Więc na pewno będzie, no w domu może być gorąco, nie? Dobrze. Teraz mamy znowu Ciebie jako królową, bo dla mnie zawsze w moich czytaniach wszystkie królowe odpowiadają za Ciebie, a wszystkie męskie postacie, czyli rycerze, króle i tak dalej, odpowiadają za Twojego ukochanego czy ukochaną, nawet jeśli jesteś mężczyzną, więc i tak u mnie jesteś królową. Więc tak, o Jezu, nie wiem, czy to zrozumieliście, o co mi chodziło, no ale mam nadzieję. Puf, dobra. I znowu mamy kolejną piękną kartę uzdrawiania, bo słuchajcie, tutaj mieliśmy królową buław, która właśnie sobie rozkwita w tą swoją płodność, w tą swoją namiętność, nie? I tam się wszystko budzi i chce żyć to wszystko, tą swoją seksualność. A tutaj znowu mamy królową monet, czyli tą królową, która jest niezależna, która wszystko ma, która praktycznie nikogo nie potrzebuje. Ona jest wyrównana emocjonalnie, jej się powodzi finansowo, kocha naturę, jest bardzo połączona z naturą. Tutaj mam bardzo mocne doznania właśnie jeśli chodzi o różne zioła, mieszanki, wszystko co ma właśnie jakieś tam lecznicze, czyli leczenie naturą po prostu. Tutaj bardzo mocno to czuję. I mamy kartę lato, więc tutaj ja odnoszę wrażenie, że właśnie tego lata rozpoczęła się Twoja transformacja, czy może właśnie odkryłaś, bo tu mamy łąkę z wieloma roślinkami, że właśnie tutaj Ty tego lata zostałaś zauważona przez kogoś jako ta królowa monet i praktycznie tego lata weszłaś znowu w swoją energię. Jesteś uziemiona, jesteś pewna swojej wartości, spełniasz swoje marzenia i bardzo mocno tutaj odnoszę, znowu dostaję mocny impuls, bardzo mocno tego lata połączyłaś się z tą swoją duchowością, z tą swoją duszą i to uczyniło Cię atrakcyjną dla miłości. I znowu dostaję impuls, ja nie wiem, co Wy robicie, piszcie mi w komentarzach, bo tu mam dziewczyny, które naprawdę bardzo mocno zajmują się ziołami. Czyli robią maseczki, ja widzę maseczki na twarz, jakieś ziołowe, takie naturalne. Widzę jakieś mieszanki herbat, okadzanie, jakieś mieszanki ziół, także mamy tutaj takie naprawdę czarownice ziołowe. Piszcie, dziewczyny, kto z Was idzie tu w rezonans, bo mnie ten temat bardzo ciekawi i chciałabym usłyszeć Wasze opinie, co tam robicie, co czarujecie. Jakieś eliksiry, naprawdę taka, wiecie, ja widzę takie piękne czarownice w białych sukienkach, biegające po lesie, po łąkach, po górach, zbierające. Oj, mamy tu stare czarownice, oj, mamy z poprzednich wcieleń, nie jedna z Was była właśnie taką zielarką.
Dużo Was widzę, dziewczyny, bardzo dużo. Właśnie w tych białych sukienkach zbieracie te wszystkie zioła, niektóre trzymają... O Jezu, jaki piękny widok. Ach, ja mam nadzieję, że Wy też to widzicie, na pewno niektóre z Was to widzą. Dobra, zostawmy tą królową, chociaż ona jest tak piękna, to jest tak piękne przesłanie, że o, szkoda, że te film klatki nie mogę Wam pokazać. Te klatki filmowe. Dobra. Ale wierzę, że wiele z Was teraz właśnie, kiedy mówię o tym przesłaniu, same się odnajdują i poczują to bardzo mocno właśnie te swoje poprzednie wcielenia właśnie jako te zielarki. Ale nie widzę, szczerze mówiąc, żadnych starych dziewuch, nie? Takich, wiecie, babcie z laskami. Nie, nie, nie. To są młode, piękne dziewczyny. Czekam na Wasze komentarze, naprawdę. Kochani, co się wydarzy zimą z asem buław? Teraz dostaniecie szansę na to, aby rozpocząć coś nowego, gorącego, namiętnego. Możecie już dostawać takie szanse, takie impulsy, ale tak naprawdę to wszystko się rozwinie zimą, czyli niebawem, zimę do zimy tuż, tuż. I tutaj naprawdę może się, wiecie co, ja tego nie odbieram jako coś stabilnego, ale to może być gorący romans, jakiś może się zacząć do 3 tygodni, który się bardzo mocno rozwije zimą. Bądź też zaczniecie się z kimś spotykać już teraz, kto bardzo na Was działa, wiecie, nie? Przymykam oczko, mrugnę sobie. Ale tak naprawdę to się rozwinie bardzo mocno, bardzo gorąco zimą. Czyli bardzo fajny pan, pani na zimowe wieczory. Ach, ale ja i tak jeszcze widzę tą kartę. Boże, ta królowa monet, ona mnie dzisiaj rozbroiła. Dobra, co się jeszcze wydarzy? Uj, a ta mnie w nos walnęła. Co mamy? Słońce, kochani, pełne szczęście. Pełne szczęście w miłości. Ja, wiecie co, i taką kartą się zazwyczaj kończy czytanie. Ja jeszcze sobie je dopowiem. Z czym to będzie? Wow, brawo, kochani. Teraz słuchajcie. Miłości. Jeśli ktoś z Was jest w trójkątach, bo karta może oznaczać rywalkę, to słuchajcie, dla Was zaświeci słońce i może w końcu pan, pani zdecyduje się na Was. Zakończy tamten związek, czyli pozbędziecie się rywalki. Druga opcja. I teraz ktoś mi napisał, że żmija ma jad i tak dalej, że jest symbolem w aptekach i że to B i tak dalej. Nieprawda. Tutaj się nie zgodzę, nie chciałam się rozpisywać, ale że się pokazała, to mi się przypomniało, słuchajcie, żmija ściąga skórę, ona buduje ją na nowo, czyli jest symbolem uzdrawiania dla mnie.
I żmija, czy ją lubimy, czy nie lubimy, ona ma prawo istnienia, została stworzona do czegoś, jak każdy inny pajączek, myszka, szczurek i te inne stworzenia, których niekoniecznie darzymy sympatią i wzięlibyśmy sobie jako zwierzątko domowe, ale w jakimś celu ona jest stworzona i ma takie samo prawo istnienia jak ja. Jak ty. O, dobra, żmijka jak ja. Także tutaj zakończą się jakieś stare, o jak nam ładnie potwierdzili, patrzcie, widzicie? <laughs> Tutaj nastąpi jakiś proces uzdrowienia. Te kręte, zawiłe drogi w waszych związkach, waszych, nie wiem, może jako single się zakończą. Te wszystkie poplątania, pokręcenia, to wszystko, co było chore, stare, to wszystko będzie uzdrowione. Więc single mogą spotkać na swojej drodze właśnie może tego pana właśnie gorącego, który rozwinie im skrzydła, może ma przygotować na coś większego. Ten król kielichów może się pokazać oczywiście, czy w ogóle te związki wasze, w których jesteście, no ta ostatnia karta to mnie naprawdę ucieszyła i pięknie kończymy to czytanie, że wszystko, co złe, się kończy. Oczywiście nie dla wszystkich, bo tak jak mówiłam, każdy sobie płynie na innym stateczku w swoim życiu i nie każdy statek już do 3 tygodni czy do wiosny dobije do portu. <laughs> Jeden prędzej, drugi szybciej, ale to jest najbardziej mocna energia tutaj w naszej grupie. I kochani, ja życzę, żeby wszyscy z tym rezonowali, bo koniec czytania jest naprawdę wspaniały, czyli słońce, uzdrowienie, naprawienie, wyprostowanie zawiłych dróg, no i praktycznie samo szczęście. No i co mam jeszcze? Zobaczymy, co nam, tak z ciekawości już teraz. Zobaczymy, co nam uniwersum do tego jeszcze powie, do tego rozkładu. Już mamy dwie karty. No i proszę. Wow, wow, wow. Piękne karty, słuchajcie. Pusta karta. Wszystkie siły na górze i na ziemi działają na Twoją korzyść. Jest przestrzeń do tego, abyś ze stoliczku nakryj się, i mamy jesień tutaj, abyś się spotykał, abyś żył, abyś był szczęśliwy, aby Twoje marzenia się spełniły. Uniwersum potwierdziło to, co już inne karty pokazały, więc bardzo piękne czytanie, bardzo mi się podoba, bardzo, mówię Wam, ja czuję to czytanie, właściwie to ja każde czuję, ale to czuję bardzo mocno i życzę, aby każdy z Was poszedł z tym czytaniem w rezonans, moi drodzy.
To by było na tyle. Zostawiam Was w tym samym uczuciu, mam nadzieję, w którym ja mam, czyli taki wafel cieszący się. Listwa do gryzienia się nie zamyka, nie zaczaskuje, więc wafel naprawdę ogromny, bo ponieważ mamy mało kart, ale one mają tak głębokie przesłanie i są naprawdę piękne. I ja Wam naprawdę z całego serca życzę. Ja jeszcze kładę piramidkę, żeby wzmocnić to czytanie, naprawdę. Ja ją tak zostawię całą noc i niech ona działa na to czytanie, aby jak najwięcej osób tutaj na tym kanale poszło z tym czytaniem w rezonans. Kochani, wszystkiego dobrego. Zostawiam Wam dużo miłości, dużo światła i do zobaczenia. Pa!